Dzisiaj na TVN Style o godzinie 21:55 premiera nowego programu Agaty Młynarskiej Kobiety bez tabu. Porozmawiamy o tym, czy jeszcze jest jakieś tabu i o tym, na jakie tematy w ogóle kobiety lubią mówić, na jakie nie. Zobaczymy, dzisiaj się przekonamy i dlatego mamy na naszej kanapie już Agatę Młynarską. Witamy cię serdecznie.
Witam was też bardzo serdecznie. Cieszę się, że tu jestem. Słuchajcie, to jest cudowne uczucie nie rozmawiać online, tylko widzieć was
Tak jest. Ale mamy niestety kogoś online.
Ale znaczy stety, że mamy
<laughs> Stety w takim znaczeniu,
i móc was
online, szkoda, że nie tutaj na
szkoda, że nie na kanapie.
dotknąć, tak.
kanapie. Jest z nami Magdalena Chorzewska, psycholog. Halo, słyszymy się, dzień dobry.
Tak, słyszymy się, witam serdecznie.
O, no to...
Żałuję, że nie ma mnie na kanapie.
No
Ja też żałuję
My też
właśnie.
bardzo.
żałujemy.
Ale słuchajcie, drogie panie, Agata, może od ciebie zaczniemy. Czy możemy w obecnych czasach, kiedy tak swobodnie mówimy na przykład o seksie, mówić o tym, że są jeszcze jakieś tematy tabu?
Zawsze są tematy tabu, bo tabu graniczy z czymś, co nazywamy wstydem, lękiem, niepokojem, czymś, co jest nieznane albo czymś, co chcemy ukryć. I tak naprawdę nie powinno być takich tematów, ponieważ jeżeli rozmawiamy, to jest nam łatwiej zderzyć się i zrozumieć to, co nas w życiu spotyka. Natomiast tak szczerze mówiąc, to takie tematy jak na przykład temat zdrady, o którym dzisiaj w naszym programie Kobiety bez tabu rozmawiam, wydaje się być takim tematem właściwie już oczywistym, powszechnym.
Powszechnym, oczywistym.
Zdrada, przecież o tym się gada. Ale spróbuj namówić kogoś, żeby patrząc ci w oczy powiedział tak, ja zdradzałam, albo ja byłem zdradzona, byłam zdradzona, albo ja byłem zdradzony.
Mhm.
Znalezienie kogoś, kto nie boi się o tym powiedzieć i jest z tym okej, że nazywa rzeczy po imieniu, jest bardzo trudne, bo to jest temat niezwykle wstydliwy. Więc oczywiście nie ma tematów tabu tak naprawdę, albo nie powinno ich być, ale są.
Mhm. A z kim udało ci się porozmawiać w temacie zdrady?
Na temat zdrady rozmawiałam z młodą dziewczyną, Sandrą Kubicką, modelką, na pewno ją znacie.
Mhm. Tak.
Dziewczyną, która przez 14 lat odnosiła wielkie sukcesy w modelingu na świecie, mieszkała w Miami, a teraz zdecydowała się przyjechać do Polski, zostawić wszystko i spakować do walizek, ponieważ nie wytrzymała życia w zdradzie. Po raz kolejny w jej życiu, kolejny jej partner był regularnym zdradzaczem.
Mhm.
I z bardzo mądrą panią psycholog rozmawiałyśmy też w tym programie o tym, co dzisiaj, mam nadzieję, czego będziecie mogli posłuchać.
Mhm.
Czy są osobowości, które przyciągają osoby, które zdradzają? Czy to jest tak, że my mamy taką skłonność do wpadania w podobne sytuacje?
Czy jest typ? Mhm.
I odpowiedź jest oczywiście w dzieciństwie, ponieważ bardzo często ma to korzenie ze zdradą rodziców. I to jest kolejne tabu, które trzeba przełamać.
Brakiem jednego z rodziców.
I na pewno pani psycholog tutaj będzie miała ciekawą rzecz do powiedzenia na
Tak.
To właśnie przejdźmy do tej strony psychologicznej.
ten temat.
Czy zdarza się tak, że ktoś przychodzi do gabinetu z problemem i dopiero po kilku wizytach w tym gabinecie okazuje się, że to chodzi o zdradę, a na początku może Na pierwszy rzut oka nie było tego widać.
Wiecie co, to jest nagminne wręcz, że ktoś przychodzi do gabinetu z jakimś problemem, a po kilku wizytach okazuje się, że problem dotyczy zupełnie czegoś innego, bo właśnie pacjenci również wstydzą się mówić o swoich problemach, bo wydaje im się, że jeśli na przykład zdradzili, to będą ocenieni jako ci źli, a jeśli są zdradzeni, to będą ocenieni jako ci gorsi, niewarci miłości, oszukani, a jeśli ktoś ich oszukał, to być może coś jest z nimi nie tak. Wiadomo, że każdej sytuacji my w życiu nadajemy jakieś znaczenie i jest masa stereotypów i masa mitów wokół różnego rodzaju problemów.
Mhm. A czy są te stereotypy i te mity, jeżeli chodzi o typ konkretny takiego zdradzacza, czy osoby, która zdradza?
No wiadomo, że osoba, która zdradza, to jest częściej osoba otwarta na doświadczenia, poszukująca adrenaliny, wyzwań, często jakby bywająca wśród ludzi, szukająca adoracji. Często jest to niedowartościowana osoba, która potwierdza swoją wartość poprzez kolejne kochanki czy kochanków. Często jest to osoba, która jest narcyzem, bardzo często jest to osoba chwiejna emocjonalnie, która wchodzi w takie relacje szybkie, krótkie, zbyt impulsywnie. Bardzo często zdarza się, że przychodzi do mnie pacjent i mówi: zdradzałem żonę, żeby zrobić jej na złość. Ja się pytam, czy ona o tym wiedziała? Nie, nie wiedziała, ale ja się czułem lepiej. Więc jakby motywy tych zdrad są przeróżne. Oczywiście są też zdrady sytuacyjne i nie możemy wrzucać wszystkich do jednego worka, ale tak, zgadzam się, są pewne typy osobowości, które zdradzają i pewne typy osobowości, które przyciągają zdradzaczy.
Ale są też zdrady psychiczne, nie tylko fizyczne.
Mhm.
Spotkałaś się z takimi przypadkami?
Przede wszystkim w naszym programie, w pierwszym odcinku Kobiet bez tabu, rozmawiamy o różnych rodzajach zdrad, bo nie wiem, czy wiecie, że również zdradą jest, i Sandra Kubicka tego doświadczyła, permanentne obcowanie z towarzystwem, które pokazuje sobie na przykład zdjęcia gołych kobiet, nagich dziewczyn. I nawet jeżeli partner dziewczyny, która myśli, że on jest wobec niej okej, nie chce w tym uczestniczyć, to jest jakiś taki przymus środowiskowy, który sprawia, że jeżeli tego nie zrobi, to wypadnie z pewnego towarzystwa, z pewnego układu.
Mhm. To jest presja tego społeczeństwa. Mhm.
I to jest rodzaj też zdrady, która jest oparta na przemocy, bo każda zdrada w pewnym sensie ma i coś z lęku, i coś z przemocy, i coś z agresji.
Mhm.
Więc to jest bardzo skomplikowane. Jest też zdrada taka środowiskowo, że tak powiem, akceptowana, nazwijmy to, która w tej chwili została nazwana bardzo wyraźnie po imieniu, czyli mobbing i molestowanie.
Mhm.
Czyli przychodzi młoda dziewczyna i wiadomo, szef puszcza do niej oko i ona doskonale wie, że po prostu musi wejść w schemat zdrady, żeby mogła funkcjonować w tym układzie. I wiele dziewczyn już z tego się wyłamuje, wiele dziewczyn nazywa to po imieniu, ale wiele dziewczyn wchodzi w to, bo to jest ten taki schemat i przyzwolenie nad tym do tego schematu.
Ale niezwykle ważna jest ta grupa wsparcia, żeby ktoś wysłuchał, żeby ktoś też powiedział, że może nie jesteś w tym sama.
To zawsze się przydaje i to jest w ogóle początek jakiejś zmiany. Jeżeli ktoś nas wysłucha i zobaczy twoją sytuację obiektywnie. I właśnie od tego zaczęła się też zmiana u bohaterki mojego programu, u Sandry Kubickiej, która najpierw dzieliła się ze swoimi doświadczeniami z różnymi osobami, które machały ręką i mówi: słuchaj, ale jesteście taką fajną parą, daj spokój, on się zmieni, no coś ty, albo słuchaj, zostaw go od razu.
Mhm.
I z tej mieszanki informacji, która płynie do takiej osoby, potem powstaje wielki niepokój.
Mhm.
I sama Sandra przyznała się do tego, że dla niej drogą była terapia.
Mhm.
Zresztą terapia nie tylko w przypadku zdrady jest dobrym rozwiązaniem, bo pomaga nam zrobić wgląd w siebie i po prostu naprawić błędy, które robimy w życiu.
Mhm. Dlatego zapytamy Magdę. Magdo, jak wyjść w ogóle ze zdrady, z takiego związku ciężkiego, wzmocnionym, a nie tak poturbowanym? Wiadomo, że ten pierwszy okres będzie bardzo ciężki, ale gdzie szukać tej pomocy?
No zdecydowanie we wszelkich właśnie grupach wsparcia, ale w takich grupach, które będą chciały nas słuchać, a nie w sytuacji, kiedy mówimy o czymś trudnym dla nas, nawet bardzo trudnym, a słyszymy z zewnątrz taką informację, nie no przecież to jest w ogóle nic takiego, jesteście piękną parą.
Mhm.
Bo nie tego się spodziewamy w takiej sytuacji, więc są wszelkie terapie grupowe, które są super w takiej sytuacji. Są sesje indywidualne i ja polecam przepracowanie z psychologiem tak dużego kryzysu, bo on się wiąże absolutnie ze wszystkim i z brakiem poczucia bezpieczeństwa, i z samooceną, która nagle spada bardzo w dół, i z brakiem jakiejś takiej jasnej wizji przyszłości i często z utratą bardzo wielu rzeczy. Więc psycholog jest tutaj naprawdę nieocenionym źródłem wsparcia, plus przyjaciele, ale tacy, którym nie wstydzimy się powiedzieć o tym, co nas boli, jakie mamy troski. Ewentualnie mogą być też inne osoby, które doświadczyły dokładnie tego samego, co my. Często kobiety wspierają się na różnych forach internetowych, można też znaleźć. Czy w tym momencie jest też wiele różnych takich akcji, tak jak na przykład powstawanie takich programów jak pani Agaty.
No właśnie.
Program, który jest super, bo to jest ogromne wsparcie.
I na ten program chcielibyśmy zaprosić.
Bardzo dziękujemy wam, drogie panie,
Ale wiecie co, takim punktem zwrotnym u Sandry Kubickiej był moment, w którym uświadomiła sobie, że to nie z nią jest coś nie tak, tylko że to on powinien Zmienić się i...
bo często się obwiniają kobiety. Nie mówmy o tym, zaprośmy.
21:55.
Tak, zapraszamy.
Zostawmy troszkę
21.
<laughs> Tak, więc dzisiaj przede wszystkim to jest bardzo fajny, taki bym powiedziała, nowy pomysł, który polega na tym, że premiera jest zawsze na żywo w YouTubie.
tajemnicy.
Widzowie mają szansę zadawać pytania na żywo.
Tak, widzowie mają szansę, ten program trwa dłużej i można szerzej rozmawiać, a o 21:55 dzisiaj w TVN Style premiera. Następny odcinek będzie poświęcony, uwaga, maminsynkom. To
No,
O, ciekawe.
jest dopiero temat tabu.
to ja bardzo chętnie też o tym porozmawiam. Zapraszamy serdecznie na program Agaty Młynarskiej w TVN Style. Dziękuję bardzo serdecznie.